Witam was z tej strony Sabal, jest to odcinek o najnowszej aktualizacji do Metina oficjalnego 22.2. W tle macie wycinek z forum, co ta aktualizacja zawiera, ale od razu ostrzegam, że ten materiał będzie strasznie wulgarny, gdyż to, co odpierdala Gameforge, nie da się inaczej stwierdzić niż ja pierdolę. Żeby nie było, nie mam wyjściowej mordy, nie przygotowałem się, nie umyłem się nawet, no bo robię to samo co Gameforge ze swoimi aktualizacjami, czyli wszystko na odwal się, byleby było i było zajebiście. Dla nich w sensie finansowego punktu widzenia, bo na pewno wejdą jakieś nowe rzeczy do item shopa, ale przejdźmy po kolei. Aktualizacja wprowadza nowy dungeon z nowymi, starymi mapami, filtr łupów, który nie działa, pas tytanów, czyli nowy pas z losowymi bonusami, poprawioną magiczną wartość ataku oraz nowe trofea, nowy system trofeów do tego dungeona, żeby dostać jakieś tam ciekawe nagrody. Ale przejdźmy po kolei. Przejdźmy, moi drodzy, po kolei. Zacznijmy od nowego dungeona. Jest to dosyć prosty mechanizm polegający na tym, że macie przepustkę, idziecie ze swoimi frajerami na stare, nowe mapy. Dlaczego tak powiedziałem? Moi drodzy, to polega na tym, że macie 9 różnych map. Znaczy ja nie wiem akurat, czy to po kolei, czy są wybrane, ale załóżmy, że wszystkie. No i waszym celem jest zbicie i zdobycie określonych celów misji. Tylko, moi drodzy, gdyby to były nowe mapy, nowe moby, nowe systemy, to by było jeszcze ok. Ale niestety tak nie jest. Gameforge wpadł na genialny pomysł, żeby dodać stare mapy M1, M2, Górę Sohan, chyba też DT, Dolinę, Spaloną, i jeszcze tam jakieś dwie inne podstawowe mapy, jako mapy dla Dungeona. Zademonstruję wam wycinek z prezentacji tego właśnie Dunga. No i zobaczcie, ludzie sobie popieprzają na mapie M1, na Dungeonie, na całej mapie M1, bo cała mapa jest dostępna jako Dungeon. Zbijając jakieś tam portale, bijąc przy okazji dziki, niedźwiedzie na poziomie 130 levelu, mając poziom czempiona, czyli najlepszy, praktycznie maksymalny level, znaczy najlepszy endgame'owy system, gdzie trzeba mieć dosyć wymagające EQ, a tam pomiędzy niedźwiedziami leci sobie żółć niedźwiedzia i tego typu sprawy jak pazur tygrysa albo skóra tygrysa, żeby było przyjemnie i zajebiście. Tak samo jest na spalonej, moi drodzy. Trzeba popieprzać przez pół mapy, żeby zbić portal, czyli respicie się na początku mapy, macie portal i musicie przebiec. I co najciekawsze, powiem wam, zacytuję zapowiedź tego właśnie dungeona i uwaga, słuchajcie, bo to jest świetne, naprawdę, co tu jest napisane.
Instancje możecie zaliczać 4 razy w tygodniu. Na mapie zostaną wyświetlone 3 portale, po jednym dla każdego królestwa. Łącznie w instancji znajduje się 9 map. Każda z nich jest inspirowana regionami Starego Kontynentu. Oni nawet kurwa skopiowali drop żółci z plusem, skóry tygrysa, jakieś tam zardzewiałe ostrza, ten cały syf, jaki leci od M1 w górę, nieznane lekarstwa, wszystko. I to jest dla nich inspiracja. To jest inspiracja, skopiowanie 1 do 1, rozumiecie? Jakie to jest kurwa lenistwo, żeby dać stare mapy i kazać ludziom po nich popieprzać, skoro i tak dzień w dzień je widzisz. Po co jakieś nowości? No po co? Nagroda dla tego dungeona to jest w sumie jajko i nowy pet? Nie wiem, tylko to jest właśnie teraz pytanie, co ten pet daje, nie? Czy on jest bardziej do PvP, jako najlepszy pod PvP, czy pod PvE? Ale jestem przekonany, że musi być silniejszy od Alastora, żeby ludzie chcieli to robić i chcieli to, można powiedzieć, zdobywać. I oprócz tego dostajecie z Dungeona ulepy na nowy pas, który to jest po prostu takie streszczenie zrobię. Pas, który ma losowe bonusy i wkuwacie do tego momentu, aż te bonusy wam się spodobają, tak jak przy broni i zbroi z systemu Johary, więc tego rozwijać nie będę, bo to jest nuda. I jako taka, można powiedzieć, taki smaczek, macie system trofeów, za każde przejście tej mapy, tak mi się przynajmniej wydaje, bo to nie jest dosłownie wytłumaczone, dostajecie nagrody, nagrody są nawet spoko, macie tam talizman nawet plus 10, jakąś szarfę, unikat i tak dalej, nie? Czyli zaliczacie jakąś mapę, nie wiem, czy chodzi o czas, czy chodzi po prostu o przejście tej mapy i potem dostajecie nagrodę, gdy zbijecie bossa za te mapy, no i sobie je odbieracie i jednym z tych nagród jest, uwaga, pet na cały rok, który nic nie robi, tylko stoi. <laughs> Wy myślicie, że żartuję, nie? Czy coś tym... Naprawdę, nagroda za dungeona, jedna z nagród to jest pet, który stoi obok was i nic nie robi. To jest jak ta emotikona za wieżę Sungba ukończoną, że sobie możesz kliknąć, załóżmy, nie wiem, jakiś skrót z dupy sobie wymyślę, Ctrl 9 i taka ci wieża się pojawia nad głową. Tylko że pet po prostu zajmuje ci slota i możesz sobie go przywołać, pochwaląc się innym, patrzcie, ale jestem zjebem, że tyle kasy wydałem na tą grę. Tak. No, mówię serio, nie? Oprócz tego weszła jeszcze poprawiona wartość magiczna ataku. Nie mam klasy magicznej, niestety nie wypowiem się, bo mnie to po prostu wali. Ale jak ktoś z was używa, jest BM-em, szamanem albo coś w tym guście, możecie powiedzieć, czy faktycznie to poprawili, czy nie. No i przejdźmy do creme de la creme tego odcinka, to jest filtr łupu, czyli to, na co nikt nie czekał i nikt nie pytał, ale Gameforge to wprowadził. Przetestowałem to około godzinę.
Przepustkę na ten filtr łupu to jest jak będzie pewnie jak shopów offline, bo widzę, że to są czasówki. Ja odebrałem za darmo z, można powiedzieć, z takiego z dziennych nagród. Taki ala kalendarz adwentowy, tylko że teraz. Jest to na jeden dzień, żeby pewnie sobie ludzie to sprawdzili. No i mówię, ja to przetestowałem, więc wydaje mi się, że to będzie jako VIP, jako shop offline, że dadzą ci skrzynkę i sobie losujesz, na ile dni to będziesz miał. I to w teorii ma działać w ten sposób, że zaznaczasz drop, jak nie chcesz, żeby się pojawiał, no i tego nie widzisz. W teorii. Niestety Gameforge postanowił to zjebać i to w ogóle nie działa. Naprawdę. Zademonstruję mniej więcej na trzech różnych mapach. Pierwsza to jest mapa na Joharze, ta pierwsza. Macie tam opcje do wyboru. Zaraz też będę mówił o tych opcjach mniej więcej, jakie są sensowne, jakie nie, ale w skrócie to są skopiowane opcje ze shopów offline. Te kategorie, które do dzisiaj nie mają sensu i mylą się strasznie, tak jakby nie mogli dać kurwa jednego okienka, że tylko wpisujesz nazwę, zamiast się pieprzyć z jakimiś kategoriami, kiedy nie wiesz, czy ten eliksir jest tu. Chodzi mi o aktualizację, bo każdy chyba co gra wie, gdzie te itemy stare są, ale chodzi mi, jak coś dadzą nowego, to potem szukasz 5 dni, żeby wiedzieć, gdzie to, w jakiej kategorii jest, nie? I to jest takie nieintuicyjne, no i właśnie to skopiowali jako opcję do klikania, które też są nieintuicyjne, bo nie wiesz, co stoi za tą opcją, albo po co są, załóżmy, kostiumy, czy wywalanie kilofów, czy wędek, na chuj to komu, nikt nie wie, ale to dali, żebyś się wkurwiał. Więc mówię, przetestowałem to na Joharze. Zbiłem bossa oraz Metina, wbiłem też moby, no i zrobiłem tak, wyłączyłem, że tak mi się wydaje, bo to też jest intuicyjne, czy jak kliknę włącz, to się wyłącza czy włącza, bo to jest takie, no to sami zobaczcie, klikam i jest wyłącz. Teraz pytanie, czy wyłącz to znaczy, że już jest wyłączone, czy jak kliknę jest wyłączone, to musi być napis, że jest włączone. <laughs> Nie, nie chuj, ja nie wiem, nie, ja chyba jestem jakimś tuchedem pierdolonym, ale zrobiłem z tym, z tym i z tym i dalej widzę drop. Co ciekawe, dalej ten drop, oznaczony czy nie, mogę podnosić. I teraz pytanie, jak to ma działać? Robiłem relogi, zmieniałem mapy, potem poszedłem na nefrytowe i zrobiłem to samo. Zrobiłem reloga, zbiłem bossa z wyłączoną opcją, widzę drop. Nie? Okej, zgadza się. No to wyłączone to w teorii to nie widzę. Zrobiłem, wyłączyłem drop na tych opcjach, żebym, nie wiem, czy nie widział, dalej nie wiem, jak to ma chyba działać. I widzę ten sam drop. Tutaj macie przykład z bossem. Wyłączyłem bronię, żebym nie widział.
Biję bossa, bronie leżą. W sensie, what the fuck, nie? Bawiłem się różnymi suwakami, opcjami, wpisywałem tam od takiego levela, mam tego nie widzieć? Dalej to widzę. W sensie, dalej to mogę podnieść. Ja gdzieś myślałem na początku, że to jest jakaś blokada, że nawet jak dropu widzę, to byłoby kurwa bez sensu. To nie mógłbym tego podnieść, nie? No załóżmy, że to jakikolwiek miałoby sens, nie? Ale nie, ja dalej kurwa widzę i to mogę podnieść. Nie ma znaczenia, czy to jest włączone, czy wyłączone, czy lognę, czy zmienię mapę, czy mam tą przepustkę, czy nie mam tej przepustki. Tak jakby tego nie było. Z drugiej strony, dlaczego jakieś trofea, które rzadko kto będzie używał, są na pasku szybkiego wyboru, jak system najemników, to często używasz autołowy, alchemia i tak dalej, ale opcja, gdzie na endgame'ie będziesz musiał to użyć, bo tyle syfu, też za chwilę o tym pogadamy, jest na Joharze, jest gdzieś schowana w jakimś menu zjebanym. Też tego nie rozumiem kompletnie. W sensie, powiem wam, w dniu, w którym globalny Metin upadnie, to będzie najlepszy dzień dla Metina. Naprawdę. Coraz bardziej o tym myślę, że tak powinno być, bo po co to komu? W sensie, no, nie rozumiem w ogóle, czemu nie jest to nigdzie wytłumaczone, nigdzie pokazane. Ja patrzę na tych youtuberów, oni też kurwa nie wiedzą, co klikają, też nie wiedzą, co się dzieje, ale że mają płacone, bo mają partnerstwo z deflinków, czyli trzeba się im zarejestrować, no to zamknęli mordę i wszyscy się podniecają, że jest zajebiście. A tak nie jest, tak nie jest. Nie dajcie się nabrać. Więc przejdźmy do tego syfu na Joharze. Na Joharze Express na mapie takiej AV3, jako można powiedzieć, no endgame'owa mapa do ekspienia, nazwijmy to. Lecą skrzynie, w których można mieć żółć niedźwiedzia na przykład. No i niestety, jak masz peta, który podnosi, to podnosi ci wszystko, nie? To wiecie, oni sami stworzyli problem. Tak samo zobaczcie tą mapę nową na tych mobach 130 level, tu pokazuję wam spaloną akurat. I zobaczcie, że oni, bijąc ten portal, patrzcie, ile red potionek leży. Jak myślicie, po co jest ten loot filter? Oni stworzyli najpierw problem, zaspamując mapę gównodropem, żebyście kupił tą opcję i nie widział tego gównodropu. Jeżeli to naprawią, bo ja nie wiem, czy tak to ma działać, czy nie, ale załóżmy, że naprawią, nie? Chociaż z Gameforge'em nie wiadomo, nie wiadomo. Więc tak samo jest z Joharą. 90% rzeczy, jakie leci, to są kurwa uber śmieci, co nic z nimi nie zrobisz. Mam tu na myśli odłamki, talizmany zjebane. Wiadomo, że może polecieć perfekt typu 2-2, ale na 16 godzin zmieniania dropu całego na autopecie, czyli na pecie, który podnosi drop, nie miałem ani razu talizman 2-2, więc mam wyjebane. A musiałem co chwilę do kompa przychodzić, żeby te talizmany wypierdalać, nie?
Jakieś skrzynie, gdzie lecą żółcie niedźwiedzia, albo jakieś ulepy z M2 na levelu czempiona, kurwa. Jakieś syfne bronie, które nic z nimi nie zrobisz. Co tam jeszcze leci? Jakieś przywołania rudy. Na chuj to komu, kurwa? Też nie wiem, skoro masz gotowe przetopy ze skrzyń specjalnych i masz tego w setkach, to po co lecą jeszcze dodatkowo rudy do tego? Ale najlepsze to, że to się nie stakuje, więc przychodzisz po 4 godzinach jak zje, patrzysz, a tu masz pół kurwa EQ zajebane przywoływaniami rud, nie? Które i tak nikt nie używa. No i tego jest masa, no mówię, mógłbym tak siedzieć do rana i wymieniać, jaki syf tam leci, który nikt nigdy nie użyje, ale musieli dać właśnie chyba po to, bo tak mi się wydaje, nie? Więc mówię, reasumując, czy aktualizacja ta była potrzebna w jakikolwiek sposób? Nie. Bo równie dobrze mogliby naprawić drop i usunąć drop, to ten loot filter nie byłby potrzebny w ogóle. Kompletnie, kurwa. Jedynie co, to pas może najnowszy coś wprowadzi, a ten dungeon nowy mam w dupie. Wprowadzili nowego peta, mam gdzieś, mam Alastora typ 6, 150 dni, nie mam zamiaru miksować kolejnego peta, martwić się, już walę to, czy ma 2% więcej, czy 1% więcej damage'u, czy tam bloku, czy tam przeszyby, czy innych właściwości, nie obchodzi mnie to, ale ta aktualizacja po prostu się po same kurwa kule, nie? Ja się dusi po prostu od połykania. Więc to by było na tyle, moi drodzy. Jestem strasznie poirytowany, bo to jest kolejne coś, co mnie zniechęca do rozgrywki, niż zachęca. Nieprzemyślanie kompletnie. Tego człowieka, który to projektuje i to tworzy, już dawno powinien wyjebać na zbity pysk, ale trudno. Trzeba brać to, co los daje. Ja tego nie akceptuję, ja to mówię, że to się. I tyle. Więc dzięki za oglądanie, pozdrawiam was, Sabal, trzymajcie się i nie powiem, rób spocony od samego myślenia, jakie to jest kurwa gówno.